Jak zakręcić włosy prostownicą? Moja sprawdzona od lat metoda. Rozczesujemy włosy, wybieramy kosmyk. Im cieńszy, tym lepiej, wtedy skręt jest dokładniejszy. Obwijamy kosmyk wokół prostownicy, tak jak to zrobiłam na filmie, i okręcając prostownicę wokół własnej osi, ściągamy kosmyk na sam dół. I gotowe. Super opcją jest prostownica, która nagrzewa się nie tylko od strony prostującej, ale też z zewnątrz. Dzięki temu skręt jest dokładniejszy. I ważne jest to, żeby miała gumki na końcach, bo popatrzcie, ja ją chwytam na końcu, żeby dokładnie zakręcić włosy. Kręcenie włosów prostownicą bez gumowych końcówek może się nie udać. I teraz najważniejsza sprawa. Jak zakręcić włosy, kiedy są długie, tak jak moje? No właśnie, to jest moja sprawdzona od lat metoda, która genialnie działa. Opuszczam głowę w dół, przeczesuję wszystkie włosy i dokładnie powtarzając te same ruchy, kręcę wszystkie kosmyki. Tak jak wspominałam wcześniej, im kosmyki są cieńsze, tym skręt jest ładniejszy. I uwaga, oto efekt końcowy. Dajcie znać, jak się Wam podoba.